Modlitwa do świętego Judy Tadeusza. Święty Judo Tadeuszu, który od wieku byłeś orędownikiem tych, którzy stracili nadzieję ratunku, w Twoje ręce oddaję cierpienia mojego serca. Ufam Twemu pośrednictwu przed Bogiem. Oddaję Ci dzisiaj szczególnie wszystkie intencje moje, którym tylko Wszechmocny Bóg może zaradzić. W pokorze serca błagam o wstawiennictwo. Ufam, że przez Twoje ręce otrzymam łaskę, o którą błagam Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Święty Judo Tadeuszu, który jesteś dla nas przykładem życia chrześcijańskiego, módl się za nami. Święty Judo Tadeuszu, patronie w sprawach szczególnie trudnych, módl się za nami. Święty Judo Tadeuszu, patronie naszej parafii, módl się za nami. Boże nasz, który nas przez świętego Judę Tadeusza raczyłeś doprowadzić do poznania swojego imienia, spraw, prosimy Cię, abyśmy oddając Mu należną cześć, coraz bardziej postępowali w dobrym. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w Modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencje, w jakich chciałbyś się pomodlić.